Ewa Kurzyńska, Długo i szczęśliwie, witam serdecznie. Kiedyś leczenie z użyciem aparatu ortodontycznego było zarezerwowane przede wszystkim dla dzieci oraz nastolatków. Teraz coraz częściej z taką specyficzną biżuterią w jamie ustnej widzimy osoby dorosłe i coraz starsze. Czy to kwestia jedynie estetyki, a może raczej zdrowia? O tym porozmawiam dziś z panią doktor Kamilą Wasiluk, specjalistką ortodoncji, stomatolożką, autorką książki Zdrowe zęby i autorką bardzo popularnego bloga i profilu Mama Ortodonta. Witam serdecznie na wyspie Długo i Szczęśliwie.
Dzień dobry, piękna wyspa.
Na takiej wyspie pewnie by się silne, zdrowe zęby przydały, prawda?
Bardzo fajnie.
Żeby owoce tropikalne różne rozgryzać, orzechy może.
O tak. <laughs> Tak, jak najbardziej. Tutaj to gryzienie to na pewno byłoby takim bonusem dla pięknych zębów.
Pani doktor, proszę mi powiedzieć, czy jest jakiś limit wieku, do którego my możemy założyć sobie aparat na zęby? Czy to jest tak, że stulatek na przykład może no, korygować wadę zgryzu?
Oczywiście nie ma żadnego limitu. Możemy korygować zgryz tak naprawdę od wczesnego uzębienia mlecznego, mieszanego, czyli u dzieci, aż po um, osoby w wieku starszym czy podeszłym. Wszystko zależy od tego, co mamy do zrobienia, jaką mamy ewentualną wadę zgryzu, albo jak chcemy, tu mówimy już o, o, o dorosłej osobie, jak chcemy przygotować um, zgryz do ewentualnych odbudów zębów, czyli protetyki, implantów i tak dalej.
Mhm.
Ząb można w obecnych czasach przemieścić prawie że w każde miejsce na wyrostku zębodołowym. Prawie w każde, bo nie zawsze, no czasami są utrudnienia, ale to już my ortodonci sobie no, radzimy tak, jak, jak, jakie możliwości daje nam kość, w której jest ząb osadzony.
Mhm. Ten ząb jest osadzony. Pani doktor, ale proszę powiedzieć, jaka jest motywacja pacjentów, którzy do pani trafiają? Oni przychodzą, bo yy, no, wady zgryzu utrudniają im codzienne funkcjonowanie, czy raczej marzy im się ten hollywoodzki uśmiech?
Mhm.
A ja pytam o to, no bo to nie jest tylko czysta próżność, że chcemy mieć właśnie piękne, białe, proste zęby, jak z amerykańskiego filmu, ale ponoć y, pracodawcy, nawet siedemdziesiąt procent pracodawców na rozmowach kwalifikacyjnych zwraca uwagę na ten nasz uśmiech, a gdy spotykamy potencjalną drugą y, połówkę, ponoć y, częściej to tylko się na oczy patrzy, a dopiero potem na ten uśmiech nasz.
Mhm. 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 Okay.
No najczęściej jest tak, że pacjenci, mówimy tutaj o pacjentach dorosłych, przychodzą po piękny uśmiech, czyli nie podoba im się jakieś tam krzywe ustawienie zębów, nie podobają im się przebarwienia, stare wypełnienia, czy ewentualnie braki zębowe.
Mhm.
I bardzo często u dorosłych pacjentów tak jest, że my ortodonci przeprowadzamy jakby pierwszy etap leczenia w postaci korekty zgryzu, ustawienia zębów, a w drugim etapie taki pacjent dorosły bardzo często potrzebuje na przykład estetycznych odbudów. To mogą być odbudowy kompozytowe, czyli odbudowy z takich, tak jak się robi wypełnienia z takich materiałów kompozytowych, albo odbudowy porcelanowe.
Mhm.
To już są takie bardziej, jakby bardziej estetyczne, bardziej zaawansowane.
Estetyczne pewnie. Mhm.
Często też dorośli pacjenci jeszcze z zaniedbań dzieciństwa mają braki zębowe i też bardzo ważne jest, żeby taki brak zębowy uzupełnić, żeby cały zgryz i jakby tak, tak zwana okluzja, czyli dopasowanie górnego i do dolnego łuku zębowego było stabilne, symetryczne, zrównoważone. Bardzo często u pacjentów dorosłych jest też tak, że musimy się wspomagać na przykład fizjoterapią. Już mówi się teraz fizjoterapia stomatologiczna, czyli taka fizjoterapia oparta o pracę mięśni i stawu skroniowo-żuchwowego.
Mhm.
Gdyż tacy dorośli pacjenci czasami miewają też problemy ze stawem, z bólami głowy. I tutaj musimy bruksizm, tak, ścieranie zębów, zaciskanie zębów, też nasz styl życia.
No bruksizm to jest chyba bardzo rozpowszechnione, prawda? Schorzenie.
No nie mieszkamy na pięknej rajskiej wyspie, najczęściej tylko w miastach.
Mhm. Przez kilka tygodni w roku, jak się uda, prawda, na wakacjach.
No to jest super, jak się uda nam kilka tygodni, więc jesteśmy, jakby żyjemy w ciągłym pośpiechu i napięciu, bo taki jest współczesny świat i to się właśnie przekłada też na problemy zębowe czy stawowe.
Mhm. Pani doktor, to jeszcze będę drążyła tą kwestię wieku. Jaki, ile miał najstarszy pacjent, który przyszedł do pani po pomoc?
Mhm.
Bo powiedział właśnie, że on chciałby w końcu się tak pełną gębą uśmiechnąć.
Najstarszy pacjent miał około pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat u mnie, ale ym, są ortodonci, którzy zajmują się typowo stomatologią, ortodoncją dorosłych i tutaj naprawdę nie ma limitu.
Mhm. Mhm.
To może być siedemdziesięcio i osiemdziesięciolatek. Wszystko zależy od tego, jakie są potrzeby i jakby lecznicze.
No to w kontekście naszego długo i szczęśliwie rozumiem, że można się długimi i pięknymi zębami cieszyć od kołyski aż do jesieni życia. Ale proszę mi powiedzieć, bo tak jak kiedyś to leczenie było zarezerwowane przede wszystkim i najczęściej dla, dla dzieci i młodzieży, tak kojarzyło się z czymś bardzo drogim.
Mhm.
Czy wciąż tak jest? Czy jednak leczenie no, krzywych zębów, mówiąc potocznie, kolokwialnie, ono już jest dostępne może nie na każdą kieszeń, ale no, powiedzmy w zasięgu, mniejszym lub większym.
Mhm. Mhm. No i ja niestety uważam, że leczenie ortodontyczne jest leczeniem drogim, dlatego że jeżeli spojrzymy na pacjenta dorosłego holistycznie, to musimy też mieć na uwadze to, że oprócz aparatu ortodontycznego, który tam kosztuje za jeden łuk kilka tysięcy, tak, w zależności od rodzaju aparatu, no to musimy mieć też na uwadze to, że po tym około dwuletnim leczeniu będą potrzebne odbudowy, odbudowy okluzji i tutaj wchodzą kolejne niemałe koszty, plus ym, jeśli jest potrzeba takiego zaopiekowania też fizjoterapeutycznego, no to też jest to jakiś tam koszt terapii. Więc no, ja uważam, że na dzisiejsze warunki niestety jest to leczenie mm, drogie cały czas.
Mhm. I ono nie jest refundowane dla dorosłych w żadnym stopniu, prawda?
Ym, ono w żadnym stopniu nie jest refundowane dla dorosłych. Wracając jeszcze do cen, oczywiście to wszystko jest zależne od, też od rodzajów aparatów, bo są aparaty mniej estetyczne, czyli te tak zwane metalowe i one będą tańsze w stosunku do aparatów ym, zamków estetycznych, które są w kolorze zęba i tutaj płacimy drożej jakby za, tak naprawdę za estetykę, bo one wszystkie działają w podobny sposób.
Mhm. Będą równie skuteczne, tylko jedne będą ładniejsze, tak?
Tak. Nie będzie tego jakby metalu, tego metalowego uśmiechu.
Mhm. Pani doktor, tak rozmawiamy sobie o tym leczeniu, ale leczenie ortodontyczne, jak każde, ono może się jednak wiązać z pewnymi uciążliwościami dla pacjenta. Ba, ja nawet słyszałam, że to jest świetna terapia odchudzająca w pierwszych tygodniach noszenia aparatu. Faktycznie?
To jest bardzo indywidualne. Ja sama byłam użytkowniczką, byłam leczona ortodontycznie dwukrotnie <laughs> i generalnie <laughs> jestem osobą, która y, lubi jeść, więc mi nawet aparat nie przeszkadzał i generalnie oprócz oczywiście rzeczy twardych, takich, które mogą uszkodzić aparat, to jadłam y, wszystko.
Mhm.
Jakby odczucie bólu po ym, założeniu aparatu i po, później po wizytach aktywacyjnych jest bardzo indywidualne.
Mhm.
Są pacjenci, które, o, którzy odczuwają to jako silny dyskomfort czy nawet ból i potrzebują nawet tabletek przeciwbólowych, a są tacy jak ja, że odczuwają pewien tylko dyskomfort w postaci takiego y, napięcia, jakby tkliwości zębów przy nagryzaniu, co jest y, totalnie do przeżycia i nie zaburza codziennego funkcjonowania.
Mhm. Czyli bardzo indywidualna sprawa.
Bardzo.
Proszę mi powiedzieć, jak długi jest okres leczenia takim aparatem?
Mhm.
To raczej będzie krótka piłka, czy taki maraton?
Przeciętny okres leczenia aparatem ortodontycznym stałym mówi się, że jest to około dwóch lat plus minus pół roku. I tutaj mówimy już u, u pacjentów, ten czas mówimy o pacjentach, którzy zakończyli swój wzrost, czyli u nastolatków, takich powiedzmy późnych nastolatków i u pacjentów dorosłych.
Mhm.
Natomiast jeżeli um, powiemy teraz o, o ortodoncji dziecięcej, to jest to bardzo, bardzo zróżnicowane, to jest bardzo duży kawałek ortodoncji, bardzo teraz mocno się rozwijający. Muszę o tym powiedzieć, bo to jest mój konik, ta ortodoncja dziecięca, którą się <laughs> zainteresowałam.
A proszę bardzo. Ja myślę, że nas też rodzice y, słuchają, nie tylko żeby dowiedzieć się, co mogą sami ze sobą zrobić, ale <laughs> też pewnie są żywo zainteresowani dziećmi i ich uzębieniem.
Słuchają rodzice też. Okej. To ja teraz wejdę tutaj w mój konik i hiperfokus na temat ortodoncji dziecięcej, którą się tak bardzo mocno zainteresowałam sześć siedem lat temu. I tutaj to leczenie ortodontyczne może być albo bardzo krótkie, takie tak zwane wczesne leczenie interceptywne, gdy, gdzie rozwiązujemy problem tu i teraz, nie wiem, zgryz krzyżowy bardzo szybko się leczy u takich maluchów trzy, cztery, pięć, sześcioletnich i później ewentualnie jesteśmy w obserwacji zgryzu, czy u pacjentów, ym, dzieci, którzy, którym rozwija się poważniejsza wada przodozgryzowa czy tyłozgryzowa i ym, one mogą być w kilkuletnim nawet leczeniu, przeplatanym okresami aktywnego leczenia, jednym, potem drugim, trzecim aparatem, przeplatanym aparatami, jakby albo obserwacją zgryzu, albo aparatami utrzymującymi, retencyjnymi.
Mhm. To ja tu muszę zapytać, czy to w takim razie jest dobry pomysł, żeby w takim wieku, kiedy to leczenie jest tak rozłożone w czasie, no już je rozpoczynać, czy może poczekać, aż ten nasz skarb skończy te siedemnaście, tak, osiemnaście lat.
Mhm. Mhm. Będzie szkolniakiem. Mhm. Będzie późnym szkolniakiem.
Mhm.
Nie, bardzo ważne jest, żeby rozpoczynać wcześniej. Oczywiście może być ten minus, że to leczenie się rozłoży na trzy, cztery i pięć lat, ale tak jak mówiłam, jest leczenie aktywne, jest przeplatane okresami obserwacji.
Mhm.
Natomiast to, że my zaczynamy leczyć takiego cztero-, pięcio- czy sześciolatka, jest bardzo dużym bonusem, bo my nie tylko stwarzamy warunki na ten piękny uśmiech, modelując jakby kość, mówi się, że to jest ortodoncja czy ortopedia szczękowo-twarzowa. My jesteśmy w stanie modelować szczękę, żuchwę aparatami wyjmowanymi i stwarzamy jakby szansę na umieszczenie wszystkich zębów stałych w łuku, na piękny uśmiech, eliminację, tak, wspieramy fizjologię, naturę, eliminację właśnie późniejszych ewentualnych ekstrakcji, kiedy są duże stłoczenia.
Wspieracie fizjologię, można powiedzieć. Mhm.
Ale oprócz tego kawałka zębowego mamy też kawałek zdrowia jakby całego dziecka, bo dziecko, które będzie miało wąskie łuki zębowe, bardzo często ma nieprawidłową pozycję spoczynkową i potem funkcjonalną języka, gdyż ten język, nie mieszcząc się na podniebieniu tak jak powinien, opada w dół i ta, ta cała dysharmonia mięśniowa sprawia, Że twarz zaczyna rosnąć nie tak proporcjonalnie, jakby mogła.
Mhm.
Czyli język, le-, który leży na dole, może modelować albo przodozgryz, jakby dolny łuk zębowy.
Mhm. To poważne sprawy.
Może, może modelować tyłozgryz. Te dzieci często chodzą z tak zwaną otwartą buzią, z tym językiem między zębami.
Mhm.
I to się przekłada, to jest tak, taka, taka lawina, takie domino.
Mhm.
Język na dole to zaczyna chrapać, oddychać buzią, mamy wtedy wady wymowy, chrapanie, infekcje.
Infekcje pewnie częściej mogą być, prawda?
Tak, no po prostu tych objawów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Tak pani słucham i zaczynam się sama zastanawiać, gdzie jest mój język. Na szczęście na podniebieniu.
To, to warto sobie sprawdzić, jak zamkniemy usta i delikatnie złączymy zęby, gdzie znajduje się nasz język.
<laughs> Kurde, tak. Mhm.
Czy on wywiera takie, taką lekką presję na podniebienie, bo tak powinno być.
Tak jest u mnie.
I co jeszcze, wracając do tego, do tej nieprawidłowej postawy jamy ustnej, to dzieciaki, które w nocy śpią z otwartą buzią, chrapią, mają bezdechy senne, często przekłada się to też na mm, szkolne aktywności. Dzieci będą niedospane, ospałe, niedotlenione, z podkrążonymi oczami. Więc też ta sfera tutaj psychiczna też ma wpływ.
Mhm.
Jest tego dużo.
Pani doktor, to jeszcze tak zapytam, czy my coś możemy zrobić, żeby pomóc naszym dzieciom w rozwoju prawidłowego zgryzu, zgryzu?
Mhm.
Nie wiem, decydując o tym, co dostaną na przykład do jedzenia jako takie niemowlaki czy dwu, trzylatki. No krótko mówiąc, czy my możemy tą matkę naturę trochę wesprzeć w jej dziele?
Mhm.
Czy każdy prawie dzieciak jest skazany jednak wcześniej czy później na wizytę u pani i pani kolegów w fotelu?
Mhm. Mhm. No niestety my, ortodonci, tutaj widzimy tak naprawdę epidemię wad zgryzu i co tam za tym idzie tego, tego całego naszego zdrowia ogólnego. Natomiast bardzo ważna rzeczywiście jest profilaktyka ortodontyczna już od niemowlęcia. Jeżeli po, począwszy od niemowlęcia, jeżeli widzimy, że maluszek nie domyka buzię, to bardzo dużo logopedów dziecięcych zaczęło zajmować się już niemowlętami, tak?
Mhm.
Z, zmianami tej postawy. Ju, już na tym etapie, czy fizjoterapia takich niemowląt już jest w stanie zapanować i poprawić na, nad tymi otwartymi ustami, bo śpiący maluch z otwartymi ustami, wydaje nam się, że to jest normalne, a to jest totalnie błędne założenie.
Mhm. No pierwsze skojarzenie to by pewnie było takie, że ma przytkany nosek, prawda?
No tak, ale z reguły no nie ma...
No nie cały rok, prawda? To raczej okresowo się może zdarzyć.
Tak, to, to tutaj jakby no generalnie może tak być, ale tu już wchodzą jakieś tam laryngologiczne czy alergologiczne kwestie i generalnie to jest też do konsultacji z, z innymi lekarzami specjalistami.
Mhm.
Dalej co możemy zrobić, to właśnie tutaj wspomniane pokarmy.
E, czyli tak, odstawiamy butelkę, jeżeli dziecko ma butelkę już po pierwszym roku ewidentnie i y, kładziemy talerzyk z marchewką, z jabłkami i zachęcamy dziecko, żeby brało i sobie gryzło, chrupało.
Mhm.
Już jak dziecko ma tą postawę taką siedzącą, gdzie samodzielnie jest w stanie usiąść, to już się mówi, że to jest taka gotowość do y, pobierania pokarmów i do gryzienia. Więc to bardzo ważne, żeby, jest, żeby to wspierać.
Czyli już nie trzeba mu papki serwować za każdym razem.
W ogóle nawet ten etap papek może być praktycznie pominięty. Tak, bardzo szybko dzieciaki, no ośmiomiesięczne już z reguły siedzą, a do szóstego, ósmego miesiąca, jeżeli dziecko jest karmione piersią i tylko skubnie coś, jakby rozszerzając dietę, to to, to jest okej. Czy karmienie butelką, no generalnie podobnie, tak?
Jasne. To pewnie też smoczki na czarną listę powinny trafić, prawda? Te takie uspokajacze.
Smoczki na czarną listę, tak i nie. Generalnie w tym pierwszym półroczu smoczek jest dość wskazany, bo on zaspokaja ten bardzo silny odruch ssania. Natomiast w drugim półroczu życia dziecko stopniowo wygaszamy używanie smoczka. Stosujemy go naprawdę okazjonalnie, tak żeby powyżej pierwszego roku życia już te, ten smoczek odłożyć. Dziecko już jest na tyle duże, że jest w stanie się zająć zabawkami, um, jakąś inną aktywnością i już jakby tak jak jest w pierwszym półroczu, dziecko głównie śpi, czy się tam bawi trochę grzechotkami, leży sobie, no to ten smoczek jest, jakby jesteśmy mamami, wiemy, że on tutaj nam czasami ratuje życie, ale już kiedy dziecko jest starsze, <laughs> nasze.
Mhm. Zwłaszcza to zdrowie psychiczne. Tak.
Dokładnie, ale jak dziecko jest już starsze, już zaczyna chodzić, raczkować, to naprawdę jest w stanie się bardziej zająć innymi aktywo- aktywnościami niż leżeniem ze smokiem.
Mhm. Pani doktor, to już na koniec zapytam, czy są jakieś drogi na skróty? A pytam nieprzypadkowo, bo przygotowując się do naszej rozmowy znalazłam informację o takich systemach do prostowania zębów, które można zastosować w domu. To jest hit czy kit?
Mhm. Nie, no to jest ogromny kit. Tutaj z naszym zdrowiem nie, nie można jakby mm, eksperymentować. Absolutnie nie. Odradzam jakiekolwiek, nie wiem, nakładki z internetu bez kontroli lekarza. Absolutnie tego nie możemy robić. Możemy sobie zaszkodzić. Jakby kluczem do tego, żeby zaplanować leczenie ortodontyczne, jest bardzo dokładna diagnostyka i wywiad i muszą być zrobione modele diagnostyczne, czy to wirtualne skanowanie, czy wyciski tradycyjne.
Mhm.
Muszą być zdjęcia rentgenowskie, minimum pantomogram i zdjęcie cefalometryczne, a czasami też taka tomografia stomatologiczna trzy D jest potrzebna. Ym, i fotografie, które też w gabinecie robimy wywiad. I dopiero zebranie jakby tych wszystkich danych umożliwia nam lekarzom opracowanie planu leczenia i omówienia, co możemy, czego nie możemy, jak jest, co jest za, co jest przeciw. I wtedy ustalamy.
To jeszcze teraz mi przychodzi jeden wątek do głowy w takim razie. A co jeżeli na przykład po jakimś czasie stwierdzimy, że no nie do końca się z naszym doktorem dogadujemy, nie ma tej chemii i chcemy zmienić ortodontę.
Mhm.
Czy to jest coś prostego, czy to raczej może być skomplikowane z uwagi na te wszelkie przygotowania przed założeniem aparatu, o których tu pani powiedziała?
Mhm.
To jest bardzo trudne zmienić ortodontę, dlatego że w ortodoncji jest tak, że nie ma tak zwanego przepisu na zupę, czyli mamy wadę tyłozgryz, leczymy tak, tak, tak. U każdego pacjenta może ten plan leczenia wydawałoby się z podobną wadą, może wyglądać inaczej. Natomiast też są lekarze, które, którzy preferują różne metody, różne aparaty, ale jakby cel osiąg- do osiągnięcia jest jeden i ten sam.
Mhm.
Więc jeżeli zaczynamy jakimś tam aparatem i chcemy zmienić ortodontę i ortodonta mówi, ale ja bym to zrobił inaczej, ale zrobi tak samo dobrze, tylko no, innymi narzędziami jakby.
Mhm.
To jest to bardzo trudne, więc y, rzeczywiście często jest tak, że kiedy przychodzi pacjent y, już z aparatem i chce zmienić lekarza, musimy tą diagnostykę zrobić od nowa, jakby w cudzysłowie po swojemu. I czasami rzeczywiście musimy zdemontować aparat, który był założony w innym gabinecie i y, czasami pracujemy też na innych zamkach chociażby, tak?
Mhm.
I nie chcemy na tych zamkach z, z innego gabinetu pracować, bo jesteśmy jakby w tym dobrzy i te zamki są jakby super nam działają.
Oczywiście. Czyli tak z perspektywy pacjenta warto zadbać, żeby między nami a naszym lekarzem ortodontą była chemia po prostu dobra.
To ja tak, to ja jeszcze powiem, że mm, nie spieszyć się z założeniem aparatu. Jeżeli przychodzimy na wizytę i już zaraz zakładamy aparat w tym samym dniu, czy zaraz, to nie.
Mhm.
To u mnie to zwykle trwa dwie wizyty. Konsultacja, diagnostyka, omówienie planu leczenia i na trzecim, trzeciej wizycie dopiero jest montaż aparatu, żeby był ten czas na przemyślenie, omówienie, zobaczenie, czy relacyjnie też pasujemy do siebie, bo to też jest ważne, wbrew pozorom.
Mhm. No tak, no dwa lata regularnych spotkań, tak?
E, <laughs> dokładnie.
<laughs> Nas czeka.
E, także tak to powinno wyglądać.
Bardzo dziękuję pani doktor za wizytę na rajskiej wyspie Długo i Szczęśliwie.
Cudownie było, dziękuję.
No, chociaż pewnie gdyby ktoś mieszkał na takiej wyspie i jadł tylko to, co natura przygotowała, to by pewnie do ortodonty nie musiał iść, by z zębami wielu problemów nie miał, prawda? <laughs>
Dokładnie, tak by mogło być.
Bardzo dziękuję. Pani doktor Kamila Wasiluk.
Dziękuję.
To był program Długo i Szczęśliwie. Żegnam się z państwem, Ewa Kurzyńska.